Cześć, dzień dobry. Ja nazywam się Katarzyna Sobolewska, jestem psychodietetyczką i dietetyczką, a to jest mój 13. odcinek podcastu, w którym opowiemy sobie o tym, dlaczego święta to taki moment stresujący, szczególnie dla osób, które mają zaburzoną relację z jedzeniem lub są właśnie na diecie. Więc jeżeli jesteś tą osobą, u której święta wywołują stres i obawę, zostań ze mną do końca odcinka i posłuchaj kilku wskazówek. Zapraszam. Święta, czy to Bożego Narodzenia, czy to Wielkanocne, ale teraz właśnie zbliżają się do nas święta wielkanocne, to dla niektórych czas rozmów, spotkań, właśnie odpoczynku, a dla niektórych to już stres poprzedzający tak naprawdę kilka tygodni i rosnące napięcie właśnie związane z obecnością stołu pełnego świątecznych dań. My zaczynamy często myśleć o tym wszystkim już tak naprawdę na początku marca, w połowie marca, czy tam w zależności od tego, kiedy wypadają święta wielkanocne, ale mówimy tutaj o roku właśnie tym, co teraz mamy. Więc to jest bardzo duży stres, to jest bardzo duże napięcie właśnie związane z tym wszystkim, tym pełnym stołem, tymi ciastami, no bo przecież jak to, ja jestem na diecie albo właśnie naprawiam swoją relację z jedzeniem i jak ja to wszystko mam porzucić? No więc przygotowałam dla Ciebie kilka takich wskazówek, które pomogą Ci przetrwać ten świąteczny czas, ten świąteczny okres i może złagodzą trochę to napięcie, albo Ty sama nauczysz się łagodzić to napięcie. Dlatego ten odcinek podcastu wychodzi w czwartek, ponieważ chciałabym, żebyś miała jeszcze trochę czasu do przepracowania sama ze sobą. No więc po pierwsze, elastyczność. Pamiętaj, że w każdej diecie jest dla niej miejsce, więc żadne jedzenie nie jest tym złym. I nawet sałatka z majonezem, czy sernik, czy no nie wiem, jajko z majonezem nie będzie złym jedzeniem. Pamiętaj o tym. Każde jedzenie jest dobrym jedzeniem, chyba że chorujesz na jakiekolwiek choroby, tak? Ale my tu mówimy o osobie zdrowej, nie chorującej na żadne dolegliwości, schorzenia. Więc pamiętaj, że każde jedzenie jest jedzeniem dobrym. Kolejną rzeczą, przed którą chciałabym Cię przestrzec, to jest właśnie takie podejście zero-jedynkowe, czyli czarno-białe. Jestem na diecie? Nie jestem na diecie. To w święta sobie pozwolę. I jak sobie w te święta pozwolę, to w święta się najem, a po świętach zaczynam detoks i głodówkę. Więc postaraj się jakby wyjść z tego myślenia zero-jedynkowego, bo nie ma takiego czasu na diecie, po diecie, bo właśnie wtedy te wszystkie jakby takie to całe postrzeganie świata właśnie będzie kończyło się tym porzuceniem całej diety, efektem jojo, przejedzeniem się I tym samym znowu wróceniem do takiego wyrzutów sumienia i znowu do kolejnej restrykcyjnej diety. Więc tutaj przerwij to myślenie zero-jedynkowe. Podejdź do tematu, mówię znowu elastycznie, podejdź do tematu, że zjem tyle, na ile mój organizm potrzebuje. Czyli jeżeli ja będę jadła sobie sernik, zjem jeden kawałek i zastanowię się, czy ja na pewno potrzebuję drugiego. Nie jedz na siłę i nie jedz na zapas. Czyli nie jedz na przykład 5 kawałków sernika, bo po świętach to już nie będę mogła, bo sobie założyłam, że będę już na tej głodówce czy na tym detoksie. Pamiętaj, zrób sobie założenie, że po świętach też będziesz mogła zjeść ten kawałek sernika. Nic się nie dzieje od jednego kawałka. Więc nie jedz na siłę, pamiętaj. Pamiętaj o tym, że zasługujesz na jedzenie. Jak każdy inny człowiek zasługujesz na jedzenie. Czy jesteś na diecie, czy nie jesteś na diecie, czy naprawiasz relację z jedzeniem, czy też nie. Pamiętaj, że zawsze jedzenie ci się należy. Więc tutaj są takie dwa bardzo, bardzo ważne, uważam, te punkty, ponieważ one wiele z nas na tym trochę ginie, wiele z nas na tym poległo już w którychś tam świętach, w którejś edycji świąt. I właśnie mówię, no często, często właśnie ten okres poświąteczny kończy się właśnie tą głodówką i detoksem. Czy tam, nie wiem, będę jadła teraz 5 porcji warzyw albo tylko same warzywa. Nie rób tak, naprawdę nie rób tak, bo organizm i tak będzie sobie chciał to wszystko wyregulować. Twoja psychika będzie bardziej chciała to wszystko wyregulować. Więc jeżeli ty uznasz, że przejdziesz sobie na kolejną głodówkę po tych świętach, no to już będziesz tak bardzo przestraszona i tak bardzo zestresowana, więc całe to napięcie będzie w tobie rosło. Bo zobacz w tym momencie, jeżeli my mamy garnek z mlekiem i ten garnek z mlekiem, my sobie nalejemy do tego garnka o tak mleko i w tym momencie dajemy to na gaz, nie? Podłączamy sobie to mleko i ono się tam podgrzewa i jest ok. I w tym momencie, jeżeli my dodamy troszeczkę więcej tego gazu, czyli troszeczkę bardziej go podgrzejemy, to w tym momencie zaczyna to mleko się troszeczkę pienić, podnosić, trochę tam bulgotać, a jeżeli my odejdziemy już od tego mleka i bo mamy tak dużo napięcia, wyobraź sobie, że ten gaz to jest właśnie takie napięcie, nie? Że my sobie dodajemy tego napięcia, dodajemy i w pewnym momencie mleko wykipiało. I tak samo jest z nami, czyli my już nie dajemy rady i wtedy właśnie zaczynamy jeść więcej. A jeżeli ty sobie uzbierasz jeszcze więcej napięcia w święta, a napięcia bardzo dużo uzbierałaś jeszcze przed świętami, to później bardzo możliwe, że całe to napięcie z ciebie wypłynie w postaci właśnie przejedzenia się tymi produktami, które sobie właśnie na przykład w święta zakazywałaś.
I pamiętaj też, że nie musisz czekać do świąt, by zjeść sałatkę, czyli <laughs> zawsze możesz zrobić ją na tygodniu. Bo sałatka jarzynowa to nie jest jakiś rarytas, na który musimy czekać cały rok, tylko możemy ją zrobić zawsze po prostu każdego dnia, normalnego dnia, tak? Czyli takiego roboczego, o tak. No i co dalej? Na pewno nie jedz dla niczyjej przyjemności, czyli nie musisz jeść czegoś, na co nie masz ochoty lub po prostu czujesz się już pełna. Bo często właśnie osoby, które nam właśnie mówią, no zjedz jeszcze kawałek, no weź zjedz, no ty tak mało jesz, no jeszcze spróbuj kawałek serniczka, spróbuj kawałek tam kurczaka, jajka, tak się narobiłam. To są osoby, które okazują nam troskę i miłość przez jedzenie. I to jest bardzo, bardzo częste. Jednak to nie oznacza, że ty też musisz tak robić. Pamiętaj, nie musisz okazywać jakby tej troski, tego odwzajemnienia, sprawiając komuś przyjemność, że zjesz i się przepełnisz i będzie ci później niedobrze lub ty po prostu będziesz sama ze sobą czuła się źle. Pamiętaj, liczysz się też tutaj ty, a że komuś sprawisz, powiedzmy, przykrość przysłowiowo, nie zjedząc kawałka serniczka, no to już jest troszeczkę mniejsza ta szala jakby tych wyrzutów, prawda? I co możesz na przykład powiedzieć? Tak sobie tutaj pomyślałam, że na przykład fajnym takim podziękowaniem będzie właśnie: dziękuję, miło mi, że się o mnie troszczysz, wiem, że jestem dla ciebie ważna, ale nie mam ochoty na to danie, jestem przepełniona, bardzo się już najadłam, czuję, że na pewno mi wystarczy, jestem już najedzona, tak? Po prostu. To są takie proste komunikaty, które często nam trudno przechodzą przez usta, no bo no a co jak zrobię jej przykrość? Tylko w tym momencie ta osoba nie widzi, że tobie później będzie też źle, tak? Spróbuj to wyłapać, spróbuj wyłapać te momenty, kiedy właśnie ktoś cię namawiał do jedzenia właśnie poprzez okazywanie tych uczuć. I co? Jeżeli zaczynasz budować na nowo relację z jedzeniem, zaakceptuj, że może coś pójść nie tak. Czyli złość i poczucie winy nie będą na ciebie dobrze wpływać. Tak samo jak na relację właśnie z jedzeniem. Czyli akceptuj, a nie bądź zła. Zaakceptuj, że coś może nie wyjść. Coś po prostu w tym momencie może się wykrzaczyć i ty możesz na chwilę stracić kontrolę, ale to też się nic nie dzieje. Odbudowywanie relacji z jedzeniem nie dzieje się z dnia na dzień, nie dzieje się z tygodnia na tydzień. To jest długi proces, który wymaga czasu właśnie, zasobów, wsparcia, odpoczynku. I w tym momencie święta nie są wcale takie pomocne dla osób, które wychodzą z zaburzonej relacji z jedzeniem, z zaburzeń odżywiania, ponieważ no tutaj mamy pełny stół jedzenia i co ja mam w tym momencie zrobić, jak ja mam zakomunikować, że ja już nie chcę jeść, że ja już jestem najedzona, a w tym momencie jeszcze mogą się pojawić myśli automatyczne, a może oni pomyślą, że jestem gruba, a może oni sobie pomyślą, że w ogóle co ja tutaj robię, po co ja tu siedzę. I to są takie myśli automatyczne, które będą mogły się pojawiać w twojej głowie.
Zastanów się i pomyśl, że to jest właśnie tylko ta myśl, że to jest myśl, która przyszła ci teraz, to nie jest fakt, nie? Więc zaakceptuj, od razu sobie postaw takie, że okej, nie wszystko musi mi wyjść. Nie zawsze wszystko wychodzi na 100%. Czyli tutaj znowu trochę takie podejście 0-1, nie? Bo jak ja sobie założę, że wszystko mi wyjdzie na 100%, to nie zawsze tak jest. Musimy gdzieś sobie znaleźć ten taki miernik, że no może coś zrobię na 80, a może coś zrobię na 50, a nawet jak na 10, to tak czy inaczej zrobiłam i chciałam to zrobić, nie? I już takim przedostatnim w sumie tipem dla Ciebie to będzie dbanie o swoje granice. Czyli nie musisz słuchać komentarzy na temat tego, jak jesz, ile jesz oraz jak wyglądasz. Zawsze możesz to zatrzymać, powiedzieć stop, ja już tych komentarzy nie muszę słuchać, ja dziękuję za te komentarze, ja wiem, jak wyglądam, ja wiem, jak jem, w tym momencie wychodzę z zaburzonej relacji z jedzeniem, w tym momencie jest mi ciężko, zrozumcie to, uszanujcie to. Nie bój się opowiadać o tym wszystkim. Może ciężej ci będzie przy stole pełnym ludzi, ale ewentualnie możesz komuś to powiedzieć na boku, tak, żeby nie komentował tego, nie wtrącał się w to, jak ty jesz, czy jak ty wyglądasz, bo tylko i wyłącznie tobie to przeszkadza, tobie to nie pomaga. Tobie na pewno nie pomoże odbudować relacji z jedzeniem właśnie jakiś komentarz odnośnie tego, że jesz za wolno, że jesz za szybko, że wyglądasz, nie wiem, za chudo, za grubo, że tobie to już może starczy tego kawałka sernika. Możesz zawsze powiedzieć stop, pamiętaj. No i ostatnia taka rzecz, taka wspierająca dla ciebie, to zastanów się, czego ty potrzebujesz, jak ty możesz się zregenerować i zadbać o swoje zasoby. Bo potraktuj święta jak taki czas odpoczynku też, potraktuj święta jak taki czas dla siebie, taki czas taki wolny i jeżeli czasami nie chcesz się z kimś spotkać, masz gdzieś do kogoś jechać, ale bardzo się tego boisz, to z jednej strony po prostu nie jedź. Zastanów się, czego ty potrzebujesz, bo tutaj pamiętaj, że ty naprawiasz swoją relację z jedzeniem. I to jest bardzo, bardzo ciężkie i to jest bardzo żmudne, więc jeżeli boisz się, że nie wiem, półgodzinna rozmowa z ciocią zaburzy całe po prostu takie rusztowanie, które ty budowałaś sobie, żeby tą relację odbudować, to po prostu tam nie jedź. Zastanów się, czego ty po prostu chcesz. Zastanów się, czego potrzebujesz, jak możesz odpocząć. I tutaj, jeżeli chodzi też o to, że boisz się, że się przejesz, to daj sobie właśnie taki ten wentyl, zacznij popuszczać trochę tego wentyla i zaplanuj sobie, jak to w ogóle wszystko też może wyglądać, tak? Oprócz tego, że zaakceptujesz wszystko, zaakceptuj i zaplanuj. Zaplanuj na przykład, że w sumie to ja nie lubię tego i tego, to w sumie tego nie muszę jeść, tego nie będę jadła. To sobie zjem tylko tam sałatkę i kawałek jakiegoś ciasta, czy tam żurku, czy czegoś. Pamiętaj, że elastyczność, swoboda w tym wszystkim będzie bardzo, bardzo ważna. Kończąc, to będzie krótki odcinek, ale uważam, że treściwy i właśnie kończąc chciałabym Ci życzyć wesołych świąt, spokoju, bez nerwów, bez zbędnego napięcia i tak, no i do usłyszenia po świętach już pewnie.